Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ostatnio długo nas nie było, ponieważ mieliśmy wiele posług po całej Polsce, byliśmy też za granicą. Ale do tego odcinka zgłosiło mnie przede wszystkim lato, pora, w której jesteśmy i temat, który myślę jest na topie, stroje kąpielowe. Jak to się ma w ogóle do czystości, do tego, o czym mówimy w tych odcinkach. Myślę, że może część z Was się nad tym zastanawia, jak to ze sobą pogodzić. Chciałabym w tym odcinku wyrazić swoją opinię. Jeśli się z nią nie zgadzasz, to trudno, pewne argumenty może przemówią. W każdym razie opowiem, jak ja uważam. W naszej wspólnocie, szczególnie w naszym żeńskim gronie, staramy się krzewić modę na czystość. Jest to odwróceniem tego, co promuje ten świat, czyli jak widzimy na billboardach, czy nawet na ulicy chodzące kobiety, coraz więcej jest odkrytych brzuchów, prawie no, widać nawet pośladki, tak krótkie są spodenki. Też dochodzi takich bardzo aż strasznych rzeczy. Na przykład jak ostatnio byliśmy w Anglii, młodzież nam opowiadała, że był pewien taka parada rowerowa, gdzie rowerzyści byli na golasa. Kto chciał, jak się rozbierał, tak się rozbierał. W każdym razie nawet mieli pozwolenie na to, żeby na golasa przez Londyn przejechać. O co chodziło w tej kampanii? O to, żeby samochody zwracały uwagę na rowery. Według mnie kamizelka odblaskowa by wystarczyła, ale do czego to dochodzi w dzisiejszym świecie? W każdym razie pierwszy z takich argumentów, który najbardziej do mnie przemawia i który od początku miałam jakoś bardzo mocno w sercu, jest ten, jak by ubrała się Maryja. Maryja jest dla mnie największym wzorem i kobiecości, i piękna, i po prostu i miłości, i wzorem naśladowania, tak jak ona naśladowała Jezusa w 100%, tak samo i ona nam pokazuje, jak go naśladować. Ktoś może powiedzieć, a to 2000 lat temu, ale wyobraźmy sobie, gdyby ona teraz żyła w naszych czasach, miałaby męża, miała świętego Józefa, miałaby dziecko, więc też nie byłaby siostrą zakonną, byłaby w rodzinie. Jak ona by się zachowywała, jakby się ubierała, żyjąc w naszych czasach? Wiadomo, że nie nosiłaby takich strojów jak w Jerozolimie, gdyby żyła w naszych czasach. Dlatego też to jest takie dobre pytanie, żeby sobie je zadawać. Druga rzecz, już a propos strojów kąpielowych. Jeśli ja zaczęłam się nad tym bardzo mocno zastanawiać w pewnym momencie, kiedy pewien kolega ze wspólnoty zadał mi pytanie, czym się różni w sumie strój kąpielowy od bielizny.
Czym się różni to, jak kobieta na przykład rozbiera się gdzieś tam na scenie i jest bardzo rozebrana, od tego, jak jest rozebrana na plaży? I to bardzo zaczęło mnie nurtować i zaczęłam się bardzo siebie pytać. I też pamiętam, jak kiedyś po raz ostatni włożyłam strój kąpielowy dwuczęściowy. Pamiętam, już byłam wtedy po takim oświeceniu do wiary, to był mój czas takiego pierwszego zachwytu Panem Bogiem i nawracania i Pan Bóg też bardzo dużo rzeczy mi zaczął pokazywać odnośnie mojego życia, co warto by zmienić. I między innymi pokazał mi to, jak wyszłam na tą plażę, to po prostu widziałam na sobie wzrok tych wszystkich mężczyzn, którzy odwrócili się i od dołu do góry patrzyli na mnie, jak ja wyglądam. To było okropne uczucie. Pamiętam, że wtedy byłam z moją siostrą, powiedziałam, wiesz co, ja się tu źle czuję, chodźmy już, nie chce mi się nawet pływać. I pamiętam, że wtedy poszłyśmy sobie z tej plaży. Po prostu było mi bardzo źle. I wiem też, rozmawiając z osobami czy z dziewczynami różnymi, że często my łamiemy swoje sumienia, żeby być, jakby wpisać się w normy społeczne, które zostały gdzieś tam kiedyś, na przykład plaża została usankcjonowana, że można tam się rozbierać, bo to jest plaża. Ale ta norma społeczna nie zawsze taka była. Też ostatnio czytałam taki artykuł w jednej z gazet politycznych, to w każdym razie, ale był artykuł o strojach kąpielowych, o bikini. Skąd się to wzięło? Wzięło się to z Francji i po raz pierwszy, kiedy modelki miały włożyć ten strój, żadna z nich nie chciała się na to zgodzić, a stroje kąpielowe włożyły te bikini pannie lekkich obyczajów, bo żadna inna modelka nie chciała się zgodzić, żeby to włożyć. A teraz patrzmy, co widzimy nie tylko na plaży. W każdym razie to są takie argumenty, które też do mnie docierają. Dla mnie nie ma różnicy, jak widzę kobietę w bieliźnie, a kobietę w stroju kąpielowym. Różni się tylko materiał. Nawet ostatnio jedna osoba mi powiedziała, że jest taki mem w internecie krążący, że jest kobieta, która idzie sobie w bikini na plaży, wszystko jest w porządku, a potem ktoś niechcący wejdzie do jej pokoju, gdzie jest tak samo ubrana i zaczyna krzyczeć. I dla mnie to jest taka hipokryzja. Dla mnie to by było straszne, gdybym ja na przykład cały, cały rok tak się ubieram, żeby po prostu być skromną, żeby pokazywać bardziej moje piękno wewnętrzne niż zewnętrzne, a nagle idę nad jezioro w lecie czy na plażę i pokazuję wszystkie moje wdzięki.
I to po co było w ogóle to ubieranie się takie skromne wcześniej, jak teraz mam wszystko pokazać? Kolejnym takim argumentem dla mnie osobistym jest to, że chciałabym, żeby moje ciało było zarezerwowane tylko dla mojego przyszłego męża. Nie chciałabym, żeby żaden inny mężczyzna mnie podziwiał czy patrzył na mnie, tylko właśnie ten mój przyszły mąż. Że chcę zachować właśnie to piękno też zewnętrzne dla niego. I kolejna sprawa, że często jak dziewczyny ubierają się właśnie za krótko, za ciasno, kiedy właśnie odsłaniają swoje części intymne, no, dekolt powiedzmy, odsłaniają bardzo dużo. Jeśli chcemy, żeby nas traktowano z szacunkiem, to same też powinniśmy tak się ubierać. Też jest coś takiego, że czasami dziewczyny chcą zakryć swoją nagością. Dziwne, prawda? Ale odsłaniają więcej zewnętrznego swojego ciała, bo boją się, że mężczyzna czy że chłopak nie zechce ich wnętrza. Po prostu to jest taki brak dowartościowania, dlatego starają się tak odsłonić, bo widzą, że mężczyźni po prostu idą za tym. Ale też pytanie, jacy mężczyźni idą za tym. Później w małżeństwie, po iluś latach, wiadomo, dzieci, czasami kobiety bardziej tyją, czy tam pojawiają się rozstępy, czy po prostu zmarszczki i tak dalej. No, nasze ciało coraz bardziej się starzeje. I jeśli my od początku nie będziemy kochać całego człowieka, czyli i duszę, i ciało, i będziemy go kochać ze względu na to, że jest tą osobą, to po prostu często mówi się, wymienił kogoś na lepszy model, prawda? To jest takie smutne, bo po prostu to tak uwłacza godności ludzkiej. Dlatego to takie moje zdanie o strojach kąpielowych. No i tyle. Z Panem Bogiem i Maryją zakończę naszą modlitwą. Maryjo, ukryj nas w swoim łonie, w sercu Jezusa, pod osłoną Ducha Świętego, w ręku Boga Ojca. Amen. A w następnym odcinku, mamy nadzieję, będzie pierwsza para, która opowie nam swoje świadectwo właśnie czystości przedmałżeńskiej. Zapraszam. Z Bogiem.